Niektórzy boją się ciemności. Ja boję się słońca, które widzi wszystko i niczego nie wybacza. Przeklęta Maro, czego kurwa chcesz od biednych wieśniaków, dlaczego ich mordujesz?
Wszystko, co kochałam, zadeptali w ten gorący piach na moich oczach. Kiedy krzyczałam z rozpaczy, ich jedyną odpowiedzią był warkot silnika i dudniący bas.
Już cicho. Ten ogień nie parzy. On tylko oczyszcza. Nie czekaj na deszcz. Nie każdej burzy towarzyszy oczyszczenie.
Dzięki za oglądanie. Kliknij obserwuj, żeby nie przegapić nowych filmów i zostaw serducho.